Zapraszam Państwa do obejrzenia przeglądu sieradzkich przedszkoli. Tym razem Słoneczne Przedszkole.
Nasze przedszkole na dzień dzisiejszy ma czterdzieści dwa lata. ósmego października dwa tysiące dziesiątego roku obchodziliśmy jubileusz czterdziestolecia połączony z nadaniem imienia Słonecznego Przedszkola.
A skąd właśnie to imię?
Imię ma całą historię, bowiem plebiscyt na imię, czy też na nadanie nazwy, bo jest, tak naprawdę jest to nazwa Słoneczne Przedszkole, pochodzi od dzieci, rodziców, grona pedagogicznego i wszystkich pracowników. E, przygotowania do nadania imienia trwały około roku albo i więcej. Dzieci miały możliwość wyrysowania, wyśpiewania, wypowiedzenia się, podobnie jak rodzice, nauczyciele i wszyscy, którzy w tej placówce pracują. Doszliśmy do wniosku, że nasze dzieci są na co dzień radosne, uczymy ich radości, uczymy ich optymizmu, ponieważ jesteśmy placówką, która no, posiada certyfikat optymistycznego przedszkola, a uśmiech, radość wiąże się również z optymizmem. E, pogoda ducha, e, wiąże się właśnie z tą nazwą i dlatego wybraliśmy Słoneczne Przedszkole. W naszym przedszkolu są wszyscy uśmiechnięci, radośni, weseli. Mam nadzieję, że udziela się to innym.
Nóżka, druga, kolanko, drugie i hop, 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 top, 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 koło, top, top, top. Uśmiechamy się do siebie.
To jest taka fajna piosenka, w której dzieci bardzo świetnie się bawią i mają różnego rodzaju ruchy.
Tak, no za druga, tak, nóżka, druga, kolanko, drugie,
Zajęcia są, cieszą się dużą popularnością, bardzo lubią te zajęcia właśnie które, w których mogą przede wszystkim dziecko samo, tylko czynnie, właśnie czynnie, tak?
teraz łokieć i hop, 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 top, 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 koło, top, top, top,
Są widzimy, do wolności,
nóżka, druga, kolanko, no Bartuś, drugie, łokieć, trzymaj, drugi, Bartuś, schyl się i jedziemy, hop, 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 top, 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 top. Kłaniamy się i ruszają, uwaga, ale Juleczko, kierownicę mamy w ręce. Kuba, uwaga, pamiętajcie o zasadach jazdy samochodem. Nie mogą samochody się zderzyć, bo inaczej to wiecie co? Warsztat albo parking w najlepszym wypadku. Uwaga! Ruszają samochody czerwone. Czerwone.
Jedź, Kubuś, jedź, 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 dobrze. Zatrzymujemy się tam, gdzie jest sygnał. Uwaga, ruszają samochody zielone. Stop. Ruszają samochody niebieskie. Ale Kubuś, klakson wyłączony. Ruszają samochody żółte.
Jest to przedszkole z tradycjami?
Jak najbardziej. Sama, same lata, tutaj czterdzieści dwa, coś mówi na ten temat. Myślę o tym, że tutaj przyprowadza kolejne pokolenie swoje dzieci. Czyli mamy tradycję, tradycję, którą pielęgnujemy, którą uwieńczamy i umieszczamy w naszych kronikach, wspomnieniach i spotkaniach, które odbywają się co roku podczas festynów letnich.
Trzy, cztery. No i słuchamy, tak? Słuchamy, które zwierzątko się odzywa. Co to było? Kogut. Słuchamy dalej. Mhm. Krowa. Jeszcze krowa. A to kto był? A to? Owca. Olek, słuchaj. Mhm. Nie ma się. I jeszcze kura była, tak? Jest piesek. A to? Kotek.
To jest rok jubileuszowy, kiedy nadawaliśmy naszej placówce nazwę Słoneczne Przedszkole i czterdzieści lat zbiegło się właśnie z tym jubileuszem. Tutaj mamy naszego absolwenta, który uświetnia nam imprezę, grając na skrzypeczkach. Pamiątkowe księgi, zdjęcia z ubiegłych lat i oczywiście nie zabrakło artystycznych występów naszych dzieci, które pokazały przepięknie całą nazwę naszego przedszkola. Był również oczywiście tort, były adnotacje w prasie o jubileuszu i nadaniu nazwy. No i oczywiście, tak jak każdego roku, przyroda jest naszym stałym punktem, gdzie dzieci mogą wyjechać na łono natury z działaniem pieczenia kiełbasek, z poszukiwaniem skarbów. Tutaj mamy również pasowanie na starszaka, kiedy to jest uroczystość powiązana z takim, z takim, z taką bardzo naprawdę dużą akademią. W tym roku mieliśmy to w Spółdzielczym Domu Kultury. Dzieci artystycznie mogły wykazać się swoimi umiejętnościami, otrzymały pamiątkowe dyplomy. Konkursy plastyczne i o tym, co mówiłam wcześniej, pomoc powodzianom. Dostaliśmy na święta kartę z podziękowaniami za nasze dobre serca. Tutaj rodzice i dzieci miały duży swój udział. Olimpiady są nieodzownym atrybutem naszej placówki, zimowe i letnie, oczywiście z wręczaniem przez pana prezydenta nagród i medali, które możemy zobaczyć tutaj u nas po lewej stronie w gablocie. Dzień Pluszowego Misia obchodzimy bardzo tak wesoło i radośnie. Dzieci przynoszą swoje ulubione zabaweczki. Mikołaj gości co roku w naszym przedszkolu, bo mamy same grzeczne i dobre dzieci. Rodzice angażują się, występują również dla naszych pociech. Teatr Rodziców w tym roku w grupie Krasnali pokazał przepiękny spektakl właśnie dla swoich pociech. No i oczywiście, tak jak już mówiłam, przygotowania do wszystkich świąt, czyli jasełka, Dzień Babci i Dziadka. Dzieci same wypiekają pyszne pierniczki, ciasteczka. I oczywiście bal karnawałowy, który cieszył się dużą popularnością, ponieważ stroje i pomysłowość rodziców nie zna granic ani wymiaru, przepiękne, kolorowe postacie bajek, które widać.
A, a Jasiu co powie? Jasiu, dobrze mi w tym lesie, bo nie ma nikogo? No to ja. Jasiu narzeka. Proszę, Jasiu narzeka. Jasiu nie narzeka? Jasiowi wszystko jedno. Dobrze. I trafiają dzieci do chatki, tak? A z chatki wychodzi kto? Ale czy ona jest od razu Baba Jagą? No, kim jest najpierw? Miłą staruszką. I co? I wtedy się okazuje, szybciutko, I wtedy się okazuje, poprosimy narratora, Mateusz, idź się ubierzesz. I wtedy się okazuje, co, Tadziu? Że ta miła... I co ma zamiar zrobić? Co ma zamiar zrobić? No upiec ich na obiad. No i teraz poprosimy Babę Jagę i Maciu bliżej. No i co ta Baba Jaga mówi do tego Jasia? Jasiu był chudy i co powiedziała Baba Jaga? Że musi?
Że musi to zjeść.
Że musi go najpierw troszkę
Nakarmić.
nakarmić. Tak. A co powiedziała do Małgosi? Że Małgosia będzie co robić?
Sprzątać.
Sprzątać i karmić Jasia. No, dzieci lamentują.
Dzieci
Czy mogą wziąć maskotki? Tak, oczywiście. Powiedzcie mi, do czego służą te przedmioty, które wzięliście do rąk? Kto odpowie?
Do pacynkowania.
Chowania?
Do robienia teatrzyku.
Marysiu?
Do teatru. Do pacynkowania.
Do teatrzyku. A czy któreś z tych postaci, Mikołaju, Jasiek, czy któreś z tych postaci znacie?
Ty mnie nie zjesz. Tak. Nietoperek. Lis. Myszka.
A do jakich? A do jakich bajek możemy wykorzystać? Mikołaj, do jakiej bajki możesz wykorzystać tą, tego, tą pacynkę, którą masz na palcu? Do jakiej? Mikołaj odpowie. No, Mikołaju?
Miasto, miasto misiów.
Miasto Misiów. A może ktoś odpowie, a może Nikodem? Ty masz pacynkę czego? Kota w butach. Od razu powiedział bajkę. A może Piotruś nam powie? Piotrusiu, jaką masz maskotkę?
A jest
No i hipopotam może występować w jakiej bajce?
Na sawannie.
Jakiej?
Ilu na dzień dzisiejszy przedszkolatków jest zapisanych?
sto pięćdziesiąt troje, sto pięćdziesiąt troje dzieci. Na dzień dzisiejszy mamy, tak.
I na jakie zajęcia mogą liczyć?
Gama zajęć jest bardzo szeroka i bogata. Realizujemy trzy programy, projekty autorskie naszych nauczycieli. Są to projekty z ekologii, są to projekty współpracy ze szkołami oraz projekt adaptacyjny, czyli mówimy tutaj o najmłodszej grupie. Oprócz tego realizujemy projekt z ochrony środowiska, bo zajmujemy się bardzo czynnie i bardzo prężnie ekologią. Ekologia jest to coś, co nas również wyróżnia.
czym lubimy się zajmować, a przede wszystkim dzieci mogą doświadczać same, nie tylko śpiewać, mówić, ale również i pracować.
Ruszył, to jest bardzo ważne. W dwa tysiące dziewiątym jest aktualniejsze.
I uwaga, jedziemy i wszyscy będziemy śpiewać głośno, pędzimy, pędzimy, nic się nie boimy.
Pana Tomkowicza sprzątający na prezent drogi wczoraj, a sprzątania obiada.
Pędzimy, pędzimy, nic się nie boimy, aż tu naraz pędz na śnieżek i wszyscy leżymy.
Mamy Mielały konkurs Karty Kobiet, Żelbetowe A obiad. Pani Olimpiada w przedszkolu.
Aż tu naraz pędz! I nogi do góry. Wszystkie nogi do góry, do góry, do góry nogi.
Olimpiady, które
Wysoko, wysoko, wysoko nogi, ruszamy nogami. Wstajemy, wstajemy, otrzepujemy się ze śniegu. Wszyscy się otrzepują ze śniegu, wytrzepacie ze śniegu.
Proszę pana Tomkowicza Bardziej Ładniejszanki.
I znowu pokazujemy na okno. Uwaga!
Teatrzyk dla dorosłych szakach.
I śpiewamy co? Tak się zachmurzyło. Wszyscy głośno.
Spotkanie z Mikołajem.
Tak się zachmurzyło, słonko się ukryło, a dawno śnieżek biały, dawno go nie było.
Olimpiady sportowe, mamy tańczymy, bawimy się, na zabawy. Spotkanie międzynarodowe w salach, grupa, grupa wykorzystała zrobiła spotkania.
Na śnieżek biały, dawno go nie.
Mamy konkursy.
I uwaga, wszyscy wołamy teraz, chodźmy na saneczki, chłopcy i dzieweczki.
Zobaczcie przedszkole.
Chodźmy na
Tu mamy nasz plac darmowy, możemy korzystać, jest super.
saneczki, idziemy, pojedziemy wszyscy razem z wysokiej góreczki.
Ceny ciasta na napełniamy góreczki.
Pojedziemy wszyscy razem z wysokiej góreczki.
Olimpiady świata, akademii, rowery po szkole, zawsze bawią się bezpiecznie.
I wsiadamy do saneczek, łapiemy się za rączki i jedziemy.
Tu prezenty, prezenty, rabaty różnego rodzaju.
Pędzimy. Łapmy kolegę, chodź. Łapmy rączki i już, jedziemy. Szybciej, szybciej. I uwaga, aż tu naraz bęc. I nogi do góry. Ruszamy nogami, ruszamy, ruszamy. I wstajemy, otrzepujemy się ze śniegu. Otrzepujemy się ze śniegu i uwaga. I teraz nasza ulubiona zabawa. Przedszkolaczek tańczy. Przygotować się, łapiemy się za rączki. Szybciutko stajemy parami. I uwaga. Nasza ulubiona zabawa, przedszkolaczek tańczy.